Halo, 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 cześć siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Cyberpunka. Dobra, co my tutaj mamy? Kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kochanie moje. Przeczytaj i odpisz na wiadomość od Panam. No dobra. Sprawdźmy. Hej Vi, jak żyjesz? Jak pączek w maśle. Następne pytanie, proszę. Żyłbym lepiej, gdybyś częściej się odzywała. Moja wina, ale mam pomysł. Jak ci to wynagrodzić? Co ty na to, żeby cię odwiedziła? Ty mnie odwiedziła? No dobra. No pewnie, wpadaj do megabloku. Z megabloku są najlepsze widoki. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Proszę, proszę, samochód na sprzedaż. 911. Z tego co wiem, to jest 911 wersja Cabrio do zakupienia, więc no, ja bym miał troszeczkę więcej pieniążków. Może bym się tutaj pokusił o tą 911. W sumie moglibyśmy sobie też sprawdzić komponenty, jak najbardziej.
Tak sobie myślę, czemu w jednych montujemy używane części, a w innych nowe?
A bo widzisz, moja droga, są dwa rodzaje ludzi. Laicy i nomadzi. Niech ci przez myśl nie przejdzie, żeby montować nomadzie amortyzator z drugiej ręki. Połapie się, zanim zdążysz powiedzieć błagam, tylko nie w zęby. Laicy to co innego. Nie szkodzi wcisnąć im od czasu do czasu trochę starych części.
Sama nie wiem. Nie chciałabym, żeby się przeze mnie rozbili, czy coś takiego.
Wszystko trzeba robić z głową. Z hamulcami lepiej nie kombinować, ale już na przykład takie sprzęgło.
A, no chyba, że tak.
Heh, typowe. <laughs> Dobra, użyj. Ja sobie zerknę tutaj. Czy gdzieś tutaj mamy taką 911? Wersja Cabrio. Tutaj mam poblokowane niestety. Furki. Tutaj też nic nie mogę zakupić. O Jezu, jakie brzydalstwo. Tutaj co mamy ciekawego? Okej, tutaj ten, no dobra. Tutaj sprawdźmy. Takie fureczki, tutaj takie furki, o. Taka fajna fura. Tutaj takie coś, tutaj takie coś. Motocykle to nie. Motocykle mnie nie interesują. Inne. O, jest! Za 73 tysiące. Porsche 911 Turbo Cabriolet 930. 73 tysiące. 73 tysiące. Ja mam 200 tysięcy. Kurde, no. Kupię sobie. Inne. I dawaj, kupujemy. No dawaj, kupuj.
Dobra, mamy to. Już go masz. Pięknie. Transfer. <laughs> O kurde, ale kasy znikło o mnie. Ale kasa nie jest najważniejsza. Nowe Porsche na autofixerze. Dobra, dobra, tylko nie panikuj, wysłałem do ciebie sprzedawcę od Porszaka. Wszystko ładnie, klient płaci, autofixer dowozi, wiadomo, tylko że typ mi zniknął z radaru, dosłownie z twoim autem. Nie wiem, co tam się odjebało, ale chyba tak tego nie zostawisz. Chcę moje auto, sprzedawca mnie nie interesuje. Oj, Muamar? Muamar? Masz szczęście, że cię lubię. Tylko wiesz, nie odkładaj tego na potem. Ten wóz naprawdę szybko jeździ. Wysłałem ci namiary na miejsce, gdzie zniknął. Kciuk i daj znać. Zablokowane karty. Interesuje mnie to. Znikający punkt. Okej, gdzie to mamy? 2,8 kilometra. God damn it. Mega daleko. Zobaczymy, czy mogę jakoś tam szybciej się przetransportować. Normalnie Zbigniew Włodecki. Dobra, mniejsza z tym. Wybierz miejsce docelowe. Czy ja mogę gdzieś bliżej tutaj się udać? A to co to jest? O, bo właśnie metro dodali. Dobra, tamta wiadomość to była odnośnie metra. God damn it. Właśnie, dodali metro.
Kurwa, jesteś łomem. Gdzie byś go wsadził? Co? Przecież tu nie masz pary. Dobra, uspokój się, pomóc tylko chciałem. Ej, pst, ktoś idzie. Widzę przecież, stój pysk.
A co tutaj się wyrabia? Panowie?
A ty tu czego? Co fajka chcesz? Ja nie mam fajka, a ty, Rick?
A gdzie rzuciłem, palenie szkodzi.
Słyszysz? Nic tu po tobie. Szerokiej drogi.
Nie zwracajcie na mnie uwagi.
Nie zwracajcie na mnie uwagi.
Trochę ciężko, jak tak sterczysz obok. Może się przejdziesz gdzieś indziej, hm?
Co jest w tej teczce?
Co jest w walizce?
Co mówisz o tym śmieciu? Złom pewnie.
Mhm, puszki. Albo może butelki.
Skąd macie tę walizkę? Przecież gołym okiem widać, że to sprzęt korporacyjny.
A ty co, z biura rzeczy znalezionych? Nie twój interes, to się nie interesuj.
Wiecie, że ta walizka oznacza kłopoty. Że takich rzeczy się nie gubi.
Znalezione, nie kradzione.
Fajny tekst, ale kolesie, którzy jej szukają, nie będą z wami dyskutować.
Oddajcie mu tę walizkę. No już!
I tak jej nie otworzysz. Nie da się.
Przekonamy się. Gdzie ją znaleźliście? Gdzie, pytam?
Te śmietniki. O, tam.
Kurwa, Josh.
To nie była nasza robota, okej? Koleś już nie żył, słowo.
Serio? Bo wyglądacie jak zabójcy do wynajęcia. Zejdźcie mi z drogi.
Dobra, bierz i wrzuć kurwa na luz, co?
No właśnie, wypierdzielać. Te, klapkowy. Zbadaj walizkę. Hakuj. BD, C1, C1, 55. Okej, wyjdź. Otwórz.
Sezamie, otwórz się.
Josh, tym łocie. Musiałeś się wygadać?
A weź, daj mi święty spokój.
Dobra, użyj. Plik.
Ciekawe.
Launcher.
Bardzo ciekawe.
Co to jest? Launcher.exe.
River?
Hej, Vi. Potrzebuję pomocy.
Słyszę po głosie. Co się stało?
To nie na telefon. Musimy się spotkać.
Gdzie i kiedy?
Wieczorem w Glen. Wyślę ci namiary. Będziesz?
Postaram się.
Dzięki, Vi. Do zobaczenia.
Nie rozumiem w ogóle. Miejsce zrzutu przesyłki. Czekaj, czekaj, czekaj. Przesyłka polecona. Dobra, lecimy tam. Dobra, jakaś misja. Wo, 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 wo.
Oho, towarzystwo.
Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Przegrzanie. Przegrzanie. A tamtego nie mogę? Nie mogę, dobra. Zwarcie. Nie ta broń, panie i panowie. W sumie innej chyba nie mam. God damn it. Dawaj głowę. Brudalu. A tutaj też mamy. Piękny strzał w głowę. Piękny strzał w głowę. Pięknie. Tylko wolałbym w głowę trafiać. Piękny strzał w głowę.
Wyjdźcie z zasięgu!
Kurde.
Mamy stratę!
Chodź, chodź, chodź. Kurde. Dobra. Reset optyki, przegrzanie.
Kurwa, kurwa, kurwa!
Dwa. Leży. Tu mi się to nie podoba. Muszę zmienić. Jak to zmienić? O, jest, dobra. Pięknie. Jeszcze tutaj mamy jednego. Nie no, katana to jest po prostu zajebista rzecz. Dobra, pozbierajmy wszystko. Ten zrzut mi się kojarzy z tych Battle Royalów. Ciekawe, czy to było jakieś nawiązanie do tego właśnie. Pozbierajmy z nich itemy. Przede wszystkim broń. Będzie na handel. I sprawdźmy, co jest w środeczku.
No dobra. Chwila prawdy.
Chwila prawdy. Bez tytułu.
Co? Co to jest do cholery?
No jak to co? Brand sesji 2021. Impresja numer 18, olej na płótnie. Naprawdę. Perły przed wieprze.
Proszę. Nie wiedziałem, że z ciebie taki koneser sztuki.
Nie jestem, ale miałem kiedyś dziewczynę, która była malarką. Miała zdrowo nasrane pod kopułą, ale seks, mówię ci.
Nie mów, bardzo cię proszę. Ale co to do cholery robiło na Księżycu?
Jak to co? Zdobiło stację orbitalną jakiegoś bogacza. Połowa Luwru wylądowała w kosmosie.
Byłeś tam kiedyś?
Oj, chłopie, masz mylne wyobrażenia o tym, ile zarabiają muzycy rockowi. Dobra, zbierajmy się stąd, zanim zrobi się tu tłoczno. A ten obraz? Myślę, że bez problemu znajdziesz kupca.
O, mam taką nadzieję, że uda mi się go gdzieś opchnąć. Ale my tu gadu gadu, a mój samochodzik czeka na mnie. I gdzie jest to moje auto? Aha. Jakiś koleś leży.
Tutaj, chodź. Mam teraz déjà vu.
No, tak trochę cię przypomina.
Dobra, jakiś zapis. Mniejsza z tym, dawaj lokalizację. Gdzie jest moja fura? Gdzie jest mój samochód? Dobra, 300 metrów. Na szczęście dość blisko. Ktoś nim odjechał. Dobra, zaraz będziemy mieli Porszaka. Hihi, zajebiście. Zajebiście. Panam, hej, właśnie wróciłam z Sier... Co? Panam zazdrosna o Judy. Siemano, chłopaki. Widzę, że macie moją furkę. A już mi się podoba ta moja nowa furka.
Strzela, czy nie pierdolisz!
Dobra, leży. Denerwuje mnie to, że tak mało mam amunicji. Leży. Leży. No i kluczyki, elegancko. Hi, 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 hi. Ale będę miał furę zarąbistą. Nice. Dawaj, co tu macie ciekawego? Dużo nie macie ciekawych rzeczy. Ale jest i ta fura, kurde. Fura, skóra i komura.
Niezła fura.
Niezła, niezła. Silwek. Oh yeah. Dun, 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 dun. O nie, walka. Nine, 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 nine.
No tempo, zapierdalać!
Wypierdzielać ode mnie.
I dobrze, pieprz się!
Sama się pieprz. Gdzie uciekasz? Dobra, napiszmy do kolesia, że udało nam się odzyskać autko. Dobra, odzyskane. Dobra, elegancko. Mamy furkę. No to lecimy teraz do Panam. Do mojego mega bloku. Okej, jesteśmy na miejscu. Sprawdźmy, czy Panam jest już. Jest i ona.
Cześć, Panam.
Hej, Vi.
Hej. Co tam u ciebie słychać?
Jest nieźle.
Cały ten stres zaczyna ze mnie schodzić.
Jak tam sytuacja z Rogue?
Jest nieźle. Odpukać.
Dogadałyście się?
Na razie skutecznie się unikamy. Jak dla mnie tak może zostać.
Weź to wyłącz.
Nie mieliście żadnych problemów z Kang Tao?
Na razie nie. Wysłali dodatkowe patrole w okolice stacji, ale są przekonani, że to Rafeni rozjebali im AV-kę i zaatakowali obstawę Hellmana. Właściciel stacji też trzyma się tej wersji, więc jesteśmy chwilowo kryci.
Chodź tu do mnie.
Przestań.
Co słychać?
To zależy, o co pytasz i co chciałbyś usłyszeć.
No wiesz, wystarczy standardowe usycham z tęsknoty.
No, widzę, że sam mógłbyś ze sobą poprowadzić tę rozmowę. To z przyzwyczajenia?
Panam.
<laughs> Tęskniłam, draniu. Tęskniłam.
Mógłbym tak tu z tobą siedzieć całą wieczność.
Podoba mi się ta myśl.
Dobra, okej. Jesteśmy tutaj koło garażu niejakiej Kalier. Szybka i wściekła. Odwiedź Claire za dnia w jej garażu. Okej. Dobra, mamy tutaj taką misję do wykonania. Odwiedź Claire za dnia w jej garażu. W Night City nikt nie jest tym, kim się wydaje. Na pierwszy rzut oka. Na przykład barmanka z Afterlife po godzinach naraża życie w nielegalnych wyścigach samochodowych. Jeśli na samą myśl o tym adrenalina uderza ci do głowy, możesz zajrzeć do jej garażu i przekonać się, o co w tym chodzi. Okej. Szybka i wściekła, bardziej szybci i wściekli. Dobra, to mi się podoba. To mi się podoba. Czyżbyśmy mieli możliwość brania udziału w jakichś nielegalnych wyścigach? A tu co się dzieje? Aha, aha. Jakieś ziomki tu strzelają, ale to mnie nie interesuje.
No dalej, kochana.
Claire?
Pod samochodem!
Claire, a ja Claire. O matko. Dobra, pozbieram sobie itemy. Przydadzą się na pewno. Ale masz tutaj tych ciekawych itemów. Dziękuję. Tutaj coś mamy ciekawego. Dzięki, dzięki. Jakaś drzazga. Dzięki. Kolejna jakaś wiadomość. Niezły cacko.
Cześć, Claire. Niezłe cacko.
Widzę, że znasz się na rzeczy. To bestia. Moja duma. Jak masz ochotę, to w lodówce jest piwko.
Dzięki. To o co chodzi?
Potrzebuję kierowcy. Pomyślałam, że się nadasz.
O, kierowcy.
Kierowcy? A jaka jest twoja rola? Będziesz moim pilotem?
Niezupełnie. W wyścigu jedzie kierowca i strzelec.
Tak dobrze strzelasz, czy tak słabo prowadzisz?
Lubię grzebać w silnikach. Jestem w tym niezła. Ale rajdowiec ze mnie żaden. Dasz sobie radę za kółkiem, nie?
Ale to nie będzie twój pierwszy raz.
Bez obaw. Wyjeździłam już kilka okrążeń.
A twój poprzedni kierowca? Wypisał się?
Zginął rok temu. W wyścigu.
Przykro mi.
O-o.
Będę twoim kierowcą, Claire.
4 wyścigi. Zaczynamy w City Center. Następne odbywają się na Badlandach, w Santo Domingo i finał w Watson.
Uuu.
Skoro mam prowadzić, to może weźmiemy mój wóz.
Nie szkoda ci go? Nie tylko szybkość się liczy, ostro go poobija.
Spokojna głowa. Nie jeżdżę mydelniczką.
Możemy jechać twoim, możemy moim. Zrobimy jak zechcesz.
A jak jest z nagrodą?
Płacą za pierwsze miejsce, jakby co, dzielimy się porówno. Brzmi fair?
Dla mnie bomba. To kiedy zaczynamy?
Żeby się dostać do finału, musimy przejść eliminację.
To znaczy?
Trzeba się zmieścić na podium w co najmniej 2 rajdach. Spotkamy się w centrum. Wyślę ci namiary, gdzie konkretnie. Nasłuchuj warkotu tuningowanych potworów.
Do zobaczenia.
Okej. Ciekawi mnie, co to znaczy strzelec? Co? Będziemy strzelać autami? Zaczekaj jeden dzień na kontakt od Claire. Dobra, dzwonimy do niej.
Claire, jestem na miejscu.
Świetnie, też niedługo będę.
Dobra, czekam.
To powiedz mi jeszcze, którym wozem chcesz pojechać.
Moim.
Moim.
Może być twoim. Zaraz przyjadę, pa.
Moim. Fajnego mam woza. Hihi. Porsche. Zaczekaj.
Ej, postawiłem na nas kupę forsy, przegrana nie wchodzi w rachubę.
Patrz, Samson. Nowe mięso.
A, mięso.
Widzę.
Hy.
Byłby wstyd przegrać z kimś takim jak on.
No i będzie.
Gubi się na pierwszym zakręcie.
Tobie wstyd. To są fury? Proszę was. Nie umywa się do mojego samuraja.
Hej, Vi, dobrze cię widzieć. Jak ci się to podoba?
Opowiem ci o wrażeniach, jak dojedziemy do mety. Byle w całości.
Myślę raczej o tym, żeby wygrać.
Bez obaw. Potrafię dodać gazu. Gliny nie mają z tym problemu?
Problem robi się niewidoczny, gdy zasłania go stos eurobucksów.
Pieniądz rozwiąże każdy problem, co?
Mhm.
A więc trupy padają tutaj bezkarnie.
Policja ma w dupie, kto zginie w wyścigu. Wszystko idzie na konto wypadków drogowych.
Kula w czaszce to też wypadek drogowy.
Jakie drogi, takie wypadki.
Jakieś porady przed startem?
Nie zdejmuj nogi z gazu. Ja postaram się spowolnić paru natrętów. Ale w tym wyścigu bardziej liczy się prędkość niż siła ognia.
Okej. Nie będę zwalniać.
Aha, masz tu drzazgę. Musimy przejechać przez wszystkie punkty kontrolne, inaczej nas zdyskwalifikują. Jak chcesz się jeszcze pokręcić, to proszę bardzo, ja posiedzę w wozie.
Kiedy startujemy?
Drzazga. Usłyszysz speakera.
No, to chyba Drzazga po prostu daje mi możliwość słyszenia tego, co się dzieje. Dobra, niech będzie.
Przyjmujemy ostatnie zakłady. Nie bać się, odstawiać!
Brum, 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 brum.
Pierwszy wyścig eliminacji. Wszyscy gotowi? Jeśli ktoś chce się wycofać, to już za późno.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czas zapiąć pasy, zacisnąć zęby i przygotować się na kopa. Start za 3, 2, 1.
Jedziemy. U, tu, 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 tu. To mogę wyciągnąć broń? Jak się strzela? Dobra, już wiem.
Uważaj, kilka wozów za nami. Będą taranować.
Życzę powodzenia.
Dobra. Damy radę.
O nie, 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 wywaliło mnie. God damn it. Nie mogę jednocześnie strzelać i prowadzić. God damn it. Dobra, wychodzę na prowadzenie. Dobra. Dobra, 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 spokojnie.
Przed nami ostry zakręt!
Trzymaj się!
Dawaj w niego tam. Dawaj. Szlag by cię trafił. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj w niego. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
Przed nami ostry zakręt!
Damy radę.
Trzymaj się!
Spokojnie. Nie takie rzeczy my robili z Andrzejem. Dawaj, dawaj, Need for Speed. To jest skurczybyku jeden.
Dobrze nam idzie, Wi! Oby tak dalej!
Dawaj, strzelaj w niego.
Nie zapeszaj!
No strzelaj w niego. Są jakieś punkty kontrolne. Tutaj wyjeżdżające samochody typowe. Dobra, tutaj jeszcze prosto. Żebym się nie zgubił. Właśnie. To chciałem mówić. Zaraz nie było gdzieś w bok. Wypierdzielaj! Gnoju. Zakręt. Przecisk. Dobra.
Uważaj, kilka wozów za nami! Będą taranować!
Życzę powodzenia.
Damy radę. Damy radę, spokojnie. Ostatni punkcik. Oh yeah!
Zwycięzcami zostają V i Claire! Gratulacje!
Wygraliśmy, kurwa, pierwsze miejsce!
Nie wierzyłaś we mnie, co?
Pierwsze miejsce, Wi! To nie tak, że nie wierzyłam, ale...
Wiem, pierwsze miejsce. Nie musisz powtarzać.
Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy mecie, w razie czego.
Robi się.
Hehehehe. Jestem najlepszy. Ojojojo.
30? Prawie 4000? Tak mało?
Ścigasz się tak co roku?
To mój czwarty raz. Pierwszy udało się wygrać, a potem człowiek się uzależnia. Nie chce odpuścić.
Cze.
Nie chce czy nie może?
Co za różnica.
Dlaczego to robisz? Chodzi o forsę z wygranej? O to, żeby być pierwszym? Bo sprawiasz wrażenie mocno zdeterminowanej.
A ty nie lubisz wygrywać?
To zależy od nagrody.
To zależy, co z tego mam i jaką muszę zapłacić cenę.
Cena czasem bywa wysoka.
Mówiłaś, że straciłaś poprzedniego kierowcę.
Nie gadajmy o tym, dobra?
Jasne.
Podrzucić cię do garażu?
Pewnie.
Pewnie.
No to jedziemy.
No to jedziemy. Czym? Twoim wozem? Taką furą jeździsz? Ciekawe. Czy tą furą? Dobre, że tym Trabantem się nie ścigałem. To nie byłoby zbyt proste. Elegancko. Szybka i wściekła. City Center wykonane. To mi się podoba. <laughs> Hehehe. Elegancko. Dobra, myślę, że to byłoby na tyle w tym odcineczku, więc ja niestety, ale już się z wami żegnam, więc siemanero, trzymajcie strzałeczka. Do następnego, pa, pa. Żółwiczek dla was, mordeczki.